Cześć, witajcie na vlogu Dubaj po mojemu. Dzisiaj sobota, pierwszy dzień Ramadanu. I jak widzicie na J B R życie toczy się dla turystów zupełnie normalnie. Plażowanie, odpoczywanie, kawiarnie, restauracje normalnie otwarte. Napiszcie w komentarzu, kto z Was jest obecnie w Dubaju i czy będziecie brali udział w uroczystościach związanych z Ramadanem, czyli oglądanie wystrzału armaty, które jest w kilku miejscach w Dubaju, oraz udział w iftarze. A jutro kolejny odcinek z naszego udziału w iftarze, tym razem w jednej z restauracji na Expo. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w nowym odcinku lub do zobaczenia w Dubaju.